Tak sobie włączyłem. Dobra, sorry tutaj za mikrofon. E, ale sobie myślę, a dobra, włączę sobie na chwilę. E, nie komentowałem tego <laughs> bossa. To jest boss, który, e, e, który, na którym ludzie odpadają po prostu. Traktują go jako najgorszego bossa, może nie najgorszego, ale jednego z trudniejszych bossów w grze. I tak sobie po prostu zacząłem grać. No i kwestia jeszcze, jakie to miałem ustawienia. Czyli to cięcie berserka, Uderzenie wtórne i fala lecznicza. Tutaj krwawy, znaczy ten spaczony przypływ i lśniący uskok tutaj. No i mamy nowy kryształ, który będzie, ja go na razie nie będę specjalnie tutaj analizował na każdym polu. Albo przeanalizujmy na przykład, co daje tu, co daje tu. Bo on w każdym tym miejscu daje inną rzecz. I tak samo tutaj można go jeszcze umieścić, ale to już przy kolejnym bossie. Także koniec końców cięcie berserka mam dodatkowy punkt, który na przykład mógłbym tutaj dać i będzie zmienia się w cios wstrząsowy, słaby atak. A tak sobie po prostu zacząłem grać i zobaczycie, film będzie miał około czterech minut. Aha, jeszcze jedna rzecz kluczowa. Jest osiem godzin trzydzieści siedem za mną, trzysta dziewięć zgonów. Na poprzednim bossie było sto dwadzieścia sześć zgonów, więc na tym miałem około sto dziewięćdziesiąt, sto dziewięćdziesiąt zgonów. To świadczy o tym, ile razy podchodziłem. sto dziewięćdziesiąt razy podchodziłem, chociaż to jest dość szybko. No dlatego właśnie córka jest koło mnie i <laughs> ja mówię, nie wierzę, przyszedłem. Eee, dlatego, że nie wierzę, bo po prostu jeszcze dzisiaj godzinę siedziałem i grałem. A fajne jest to, to uczucie, kiedy w końcu przechodzisz. No i zobaczmy jeszcze w tym odcinku, e, i w tym, tutaj byłem chyba, e, w tym filmie, jak się drzwi otwierają i e, będzie dwóch nowych bossów, chyba dwóch. E, Nie wiem jacy, gdzieś tam tylko czytałem, że jeden chyba lodowy, a drugi jakiś tam. O dobra, tu mamy jeszcze rusz w drogę, to nic nie możemy zrobić. Filmik będzie krótki. No i taka walka z bossem. O dobra, co ten kolega nam powie? Kolejny pradawny przyszedł do nicości. Łagodny i spokojny Eos. No, nie był taki łatwy, ale dobra, otwieramy drzwi, panie kolego. W końcu. I wchodzimy. I tutaj no nie ma żadnych przeciwników nowych i tak dalej. Sanktuarium dusz. Sanktuarium zgody. Ale świetnie to wszystko wygląda. Dostrój kolejny, mamy kolejny checkpoint. Rusz w drogę, czyli mamy raz, dwa, trzy, czterech bossów, a jest łącznie dziesięciu. To sobie gdzieś na filmie potem poczytam. Jest dziesięciu, więc I tu znowu kolejne drzwi do otwarcia. Po jednej stronie pewnie jeden boss i tutaj też do czytania Szkarłatny Baron. To są takie właśnie rzeczy, które można sobie poczytać dodatkowo, a tutaj pooglądać właśnie te wszelkiej maści klimatyczne lokacje. Poczytać, no ale ogólnie gra skupia się na tym. Oj, tu jeszcze ktoś. Nachol uczony. Przybyłem tu, aby uczyć się od wielkich mędrców, lecz niestety spóźniłem się, nic nie pozostało z naszego wielkiego zakonu. Jeśli znajdziesz coś ciekawego. Ja coś tam mam. Właśnie, pióro świtu. Musi pochodzić z Wyspy Świtu, nie mam wątpliwości. Okej. No, oni raczej nie nauczą nas jakichś nowych rzeczy. To jest taki dodatek do tego wszystkiego, żeby właśnie podejść tu gdzieś do ściany, tu coś poczytać. Nie ma tu jakiejś specjalnej mapy. Tam jest na pewno jeden boss, a jeszcze tylko pójdziemy na drugą stronę zobaczyć e, tego drugiego bossa. Ja kolejny odcinek po prostu zacznę. Odcinek, nawet nie można mówić o odcinku, bo... Aha, tu jest ten lodowy, którego wszyscy biją jako drugiego. Lodowy, a tam jest jakiś drzewiec. O, i tutaj coś mamy do znalezienia. Stłamszone serce ognia. I mamy nowego N P C. Szalejącym po okolicy durniem, który szaleje po okolicy. Czy chcesz oddać ametystowa fiolka? Tak. O, jest zaskoczony. Zobaczymy, czy... Myślałem, że coś dostanę, jakieś, nie wiem, super zdolność, która pozwoli mi w łatwiejszy sposób walczyć z przeciwnikami. No ale tu teraz właściwie będę musiał odpowiednio znowu dobrać te zdolności. A może nie będziemy zaczynać odcinka, tylko żeby się jakby nie dołować, tylko do, dołować tym, że nas korci, żeby tam wejść. Nie, dobra, w tym odcinku będzie E O S, w kolejnym będą kolejni. Do zobaczenia w następnym.